Siemaneczko ziomeczki, z tej strony MexoYouTube i w dzisiejszym odcineczku będziemy trollować ludzi, że jesteśmy Bambikiem. Tak, to jest taki fajny challenge. Zaczynamy, ja w tym czasie powiem wam tak, żebyście subskrybowali kanał, żebyście mnie motywowali tym właśnie na następne odcinki właśnie takie. Możecie zostawić, będzie mi bardzo miło. Możecie zostawić też łapkę w górę, żebym wiedział, czy takie właśnie rzeczy wam się spodobają. Jak będą wam się podobać, no to albo zróbmy takiego fajnego deala. Dajecie 5 łapek w górę pod tym filmem i będzie następny odcinek. A my przechodzimy do następnej, do pierwszej osoby w sumie. Pierwszych osób, o ile będą Polakami. Halo? To mogą być Polacy. Siema? To jest z Polski? O, siema. Ej, a mam pytanie, gdzie lecimy? Dobra, a mam takie pytanko, bo ja... Jak w to się gra, bo ja nie za bardzo umiem. Jakby...
No więc wiesz, na W chodzisz, jeśli grasz na komputer.
Ja gram na padzie. Ogólnie.
To ja też nie.
A, okej. Nie no, oglądałem troszkę poradników, więc powinienem coś umieć, mam nadzieję. Ogólnie jakby co, to pierwszy raz gram, a jakby co, to ten poziom to od kolegi mam konto, bo mi pożyczył do grania. Jakby co.
PogChamp, ej, zaraz tu zginiemy.
Ta?
Zaraz zginiemy, wiesz, o tym wiesz.
O, skrzynia. Uuu.
O, u nas legendarna!
A? A dobry ten karabin szturmowy?
Ale ciężki czy lekki?
Wiesz co? Nie wiem, jakby taki długi, taki, nie wiem.
On jest akurat, on jest,
Taki zielony. Taki zielony. No.
ale to jest taki, że nie ma żadnego brązowego koloru, tylko jest taki cały czarny.
Szaro-czarny taki, o, taki, o. Taki.
O, to on jest akurat dobry.
A, dobra.
Ej, ty, to.
Mała miksturka osłony? A, i to się pije?
Ona ci daje. Tak.
A, i mi daje jakiś pasek. Aha.
Masz więcej HP.
A, dobra. Okej. Dobra.
Ja tu mam jakichś ludzi.
Okej.
Jeden leży. Drugi w sumie też.
Dobra, zaraz ci pójdę pomóc.
Nie no, spoko, oni już nie żyją, ale tu masz pompę.
Czekaj, bo ja cię nie widzę. A. O, pompa? A pompa to co to pompa?
Ona jest na blisko jak...
Strzelba. A, strzelba taka, tak? To się nazywa. Okej. Spoko.
Ej, przyjmiesz zapro, czy nie?
No, to zara.
To przyjmij. To przyjmij.
Ej, a ja też mogę? Ja też mogę?
Dobra, to zara.
Znaczy taki...
No. A jakbyście się pytali, czemu tam jest YouTube, to mój kolega nagrywa na YouTube'a. Możecie wejść, jak chcecie do niego.
Dobra.
Dobra, jakiś koszyk na śmieci. To go rozwalę, bo bardzo brzydko jest przewrócony. O, widzę gościa. Strzelam. Dostał 31.
Ej, ty, worek mnie tam jakiś. Ej, sorry, że ci zabrałem killa. Masz potem. I aptekę.
Ja go uderzyłem o 31, tak na niebiesko. To chyba dobrze, tak?
No tak.
A, okej. Dobra.
No skąd to zabrać mnie?
Dobra, idziemy, let's go. O, dobra, mam wyciszony mikro. Ej, ale oni, kurde, są mili. Powiem wam, że no nieźle, dobra. Dobra. O, jakaś ciężarówka zakopana.
Ej, a uderz jak to było?
Ej, a przyjmiesz zaproszenie, czy nie?
Dobra, to zaraz, tylko że ja za bardzo nie umiem.
A to wejdź w option.
A jak to się wchodzi? Ja gram na padzie, jakby co.
No napadzie. No właśnie napadzie masz napisane option.
A, jest, no. Kliknąłem.
Option i L1.
A, i dodaj znajomych, tak?
Tak, tak, no.
Marci Yt i Patemek.
No tak, dobrze.
Dobra, jest? Dobrze? Dostaliście?
Tak, tak, dobrze. Tak.
Dobra, dzięki.
Ej, tam ktoś autem jedzie!
Okej, idę.
A, dobra. Idę.
Próbuję go walnąć. Dostał za 58.
Ok, to nice. Też adru nawet.
Kurde, nie wiedziałem, że ja taki dobry jestem w tą grę.
Ale to, gdzie oni są?
O, autko słyszę.
Gdzie oni są? To ja byłem. Nie. Gdzie są?
Wow, co to jest?
Ludzie.
Towo niebieski pan, nie wiem co to jest, pad jakiś, co to jest, nie wiem. A ja to wy macie tego? Ten taniec?
Jaki?
Bo to mi kolega kupił to, bo to chyba jest unikalne jakieś, tak?
Co?
To, no takie coś. Płacze chyba?
Tak, klas?
Takie, że płacze chyba. Tak? To mi kolega kupił.
Aha, dobra. No, 200. Ej, kolejny tu nie?
A. Za 200 zł?
Nie, w zwyczajnej walucie Polski to by było, no, takie 8 zł.
A, dobra. To drogi nawet. Jak za płakanie?
Mój kuzyn nie stracił konto, a wydał na nim 200 zł.
O Boże, tak dużo na grę?
200. No właśnie, dostał na Sylwestra i od razu idzie sobie kupić PlayStation zadowolony.
Ja, jakby mój kolega kupił za 5 dych i on stracił 5 dych na to konto, więc... Ale nie wiem, ała, nie wiem, co on do końca kupił. O, tu jest piłkarka, tak? Bo jakaś taka dziwna, taka chyba piłkara, tak wygląda taka.
Ja tu właśnie kogoś dojechałem, S.
Taka piłkarzystka trochę. Jak to Lewandowski może jest. O, bandaż jakiś.
Czekaj, czy ty tam miałeś taką broń w kolorze pomarańczowej?
Nie. Ja nawet nie wiem, że te broni mają kolory. Kurde, to nieźle.
Nie no, bierzesz, to jest albo... O kurde, ty masz?
Wow. A co to jest za broń?
O kurde.
To jest jakaś dobra, tak?
No bardzo!
Tak? Najlepsza w grze?
No to znaczy, czy najlepsza? No dla niektórych tak, ale
A. O!
na daleko jest najlepsza w grze, ale na blisko.
Pum, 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 pum.
Zaczekajcie za mną!
Wow, to dało... Co to jest? Co to dało? O, i pod... Kewa?
Tak.
A kew to jest taka... To ten pasek niebieski, tak?
No jak ktoś ci zada obrażenia, no to zada ci mniej, bo będziesz miał kew.
Aha. O, łyba. Płaszczuk. A nie, płaszczak, okej. Dobra.
Wsiadamy do auta. Ej!
Ej, po tej grze zaprosicie mnie do lobby?
No. Dobra. Zobaczę. Uuu, mogę rozbijać szybę. O kurde, ale dance.
Marcin, ty wiesz o tym, że w Fortnite grasz?
O?
Wiesz, że masz...
To.
Że najrzadszą emotę w grze prawie masz?
No wiem.
Tak? To jest najrzadsza emotka prawie?
No to jest orange juice.
Uuu, czyli a orange juice to nie jest pomarańczowy sok, czy coś takiego?
Nie, no to jest jakieś pomarańczowe.
Pomarańczowa sprawiedliwość.
No ale
A.
wiesz, jakie to jest super?
Tak? Też bym chciał. A zobaczcie, bo mój kolega wygrał taką emotkę, ale nie wiem gdzie, nie wiem, o co chodzi. Patrzcie, taka.
Jak zaprosicie mnie do lobby, to wam pokażę jeszcze jednego skina rzadkiego.
Taką emotkę mój kolega dostał i mi dał to konto. Co to jest?
No ja też... Aha. Kupiłem.
A.
Ej, zaprosicie mnie do znań, to wam pokażę jedną emocję tego.
O, ale fajne.
Wam pokażę tego, jak to ma skina takiego.
Ej, dobra, ja bym chciał się przyznać się do czegoś.
Wiesz, jakiego mam skina jeszcze? Dlaczego?
Ogólnie ja nagrywam teraz na YouTube'a. Chcecie kogoś pozdrowić?
Tak.
Kogo? A. Dobra, słuchajcie, ja ogólnie nie jestem nubem, ja ogólnie nagrywam odcinek, że sprawdzam reakcję ludzi, co by zrobili, czy co. Wiecie, nie? Wiecie, o co mi chodzi, nie?
Aha, to fajnie.
Ej, dobra, słuchajcie, ja muszę lecieć, bo ja nie chcę, żeby ten odcinek trwał 3 godziny, bo z wami to bym mógł grać 400 godzin, ale słuchajcie, muszę do następnych iść, wiecie? To wam jeszcze pomogę. Aha.
Ale później tam serdecznie.
No dobra, okej, to nara, dzięki za grę.
Ej, ale daj mi tego skara.
Ja nie mam skara, ja nie mam, to on tam ma.
A, dobra. Ej, pomyliłem.
Ten, co tańczył Orange Juice'a ma. Dobra, to dzięki za grę.
Aha, dobra. Dobra.
Możecie później wbić na mój kanał.
A mam pytanie. A jaki masz kanał?
MexoYouTube, taki jaki miałem nick. Ojejku. Dobra, jak widzicie, to byli bardzo sympatyczne osoby. To były bardzo sympatyczne osoby. Lecimy z następnym oddziałem. I myślę, że po tym oddziałku możemy w sumie kończyć odcinek. Mam nadzieję, że on nie trwa 4 godzin, tylko nie wiem, z 20 minut przynajmniej. To jest minimum. Nie no, dobra, okej.
Ale teraz to lecimy z taką szybszą gierką. Błagam, żeby był Polak przynajmniej jeden i będę się cieszył. Siema.
Halo, siema. Słychać mnie?
Elo, co tam? Jak tam u ciebie? Ej, a powiedz mi, jak w to się gra, bo ja za bardzo grać nie umiem w tą grę. Bo ja dostałem od kolegi konto i powiedział, że to jest fajna gra.
Halo?
No, ej, ktoś mi powie, jak w to się gra, bo ja nie umiem. A tak w ogóle to gdzie lecimy?
A grasz... A w ogóle powiedz mi, na czym pierwszy grasz, bo tak nie wiem, jak cię sterować.
Ja gram na padzie. Dokładnie to na PS-ie.
No to dobra, no to wyskakujesz sobie X-em, no i po prostu joystickiem do przodu.
Tak. A, i X, aby rozłożyć lotnię.
No to rozkładasz lotnię, ale wiesz co, lotnia ci się rozłoży sama, jak będziesz nisko.
A, dobra. Spoko.
Wysłałam ci też zaproszenie do znajomych, więc mogę ci później pomóc, jak mnie zaakceptujesz.
No dobra, to ja później zaakceptuję. Zapytam się kolegę, jak to się robi, bo ja nie umiem.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Jaki ty masz nick, bo cię nie widzę?
MexoYouTube.
Dobra, wiesz co? O dobra, no to możesz się już lotnię rozłożyć.
No, już mi się rozłożyła rzeczywiście sama.
No ale mogę, ja troszkę wcześniej sobie rozłożyłam, bo nigdzie nie dolecę.
A, no. O, tutaj coś takiego niebieskiego widziałem tu. O, wow, mnie rozłożyło.
No ale wiesz co, to są monetki, ale takie z XP, ale ich nie zbieraj. Masz karnet bojowy?
Jakby w sumie tak szczerze to nie wiem. Nie wiem nawet, co to jest, bo jakby ja dostałem konto od kolegi i gram pierwszą grę. I się jaram.
Jakby... I wiesz co, bo karnet bojowy to jest takiego, że zdobywasz sobie poziomy, to masz 44 poziom.
Mhm.
I za te poziomy dostajesz skiny, emotki, malowania i różne takie rzeczy.
No.
Na przykład ja mam z karnetu bojowego...
A to malowania na przykład do broni, tak? Bo słyszałem, że takie coś jest.
Tak, no.
Aha.
No to na przykład ja mam z karnetu bojowego plecak i moje miecze. I właśnie zbieram.
A ten kilof to mój kolega mówił, że to jakiś inny jest. Tak?
To jest taki kilo podstawowy i skórka też jest podstawowa. Mam dla ciebie broń, proszę.
Tak?
I ci tu jeszcze amunicję dam.
O, pistolet. O.
Powiem ci, jak się przemienia broń. Jak grasz na PlayStation, to jak masz dwa joysticki,
No.
Masz kwadrat, kółko, trójkąt X, nie?
Tak, no.
Po drugiej stronie też masz takie przyciski.
No. I kolega mi mówił, że ten taki do góry, tak?
I musisz kliknąć ten przycisk, co...
Bo mnie kolega trochę uczył, ale on...
Tak. No. No i to jest do przemieniania broni i cały ekwipunek.
A, no.
I X-em sobie musisz kliknąć licz.
A, upuść. Aha, udało się. Jest, umiem.
Dobra. No to chodź za mną, będę cię bronić.
Dobra.
Słabo ci idzie.
Skacze się na X, tak? Tak.
Tak, na X się skacze. Na trójkącie sobie zmieniasz na kilof.
A tutaj niby się da Tutaj się niby da budować, tak? Czy coś?
No to kółko. Musimy pierwsze pozbierać materiały.
O. Ja mam 100 to jakiegoś drewna.
Ścinamy sobie.
O!
No to tak, klikamy kółko i ściany masz na R2.
Ja mam takie coś, że L1, R1. Takie coś.
R1 to jest podłoga.
To chyba mogę przesuwać pewnie, albo coś takiego, bo tak mi kolega mówił.
No tak, bo tam nie ma.
Bo kolega mi zrobił takie, jak najłatwiejsze ustawienia mi ustawił niby.
No wiesz co, ja się na to bardzo nie znam, ale masz tu kolejną broń.
O, jakieś długi, jakiś karabin czy coś takiego.
To jest taki karabin dźwigniowy. Ty z nim.
A to jest ta nowa broń, co mi kolega mówił? Nie.
No wiesz, ja też za bardzo za niedługo nie gram w tego Fortnite'a, bo od poprzedniego sezonu, więc też nie jestem jakoś dobry.
A, mój kolega gra też, ale chyba mówił, że coś tam ma jakiś karnet, ale karnet to jest karnet bojowy, tak?
Tak, o to chodzi i tam musisz za poziomy zbierać bronie i karnecie pojawią się wszystkie postacie z tego sezonu, na przykład, nie wiem, jaka
Mi się, a ja, dobra, to ja wiem chyba, o co ci chodzi. I tam jest na przykład ten taki ciacho, na przykład, tak?
no Ciacho, Mandalorian, Alex.
A to ze Star Warsów, tak? O, Lexa jest fajna, Lexa jest fajna, powiem ci, spoko.
No pewnie są te sezony. Też się podoba.
Mówi, chyba, wiesz co, chyba mam ten karnet bojowy, tak mi się wydaje. A ty masz 100 poziomów aż?
No
118?
ja mam... Nie, ja mam, wiesz, 67.
A dobra, to pomyliłem cię, dobra. O.
No on ma 100 poziomu, bo już ma Baby Yoda na plecach.
A, o, Baby Yoda. Wow, ale sweetie, ale koks, ładny bardzo.
Wiesz co, może żebyśmy tak wygrali, starali się, trzymaj się blisko tego Mandaloriana, bo widzę, że on ogarnia nawet, więc uda może nam się wygrać. Bo musisz niedługo...
Dobra. Czekaj, to ja spróbuję cię dodać do znajomych, bo... O.
No tylko tam musisz kliknąć potwierdź, wiesz?
Pyk. Udało się? Bo to jest twój nick, tak?
Tak, udało się. Chodźcie na ten, na splesze.
Splesze? A to splash to jest to takie coś w CS-ie? To co ten? Takie białe?
To jest takie leczenie.
Aha. O, to zjadłem rybkę i już mam bardzo dużo tego.
No.
Bo mam wszystkiego po 100. To dobrze.
Dajcie mi tą rosę ryb.
Nie no dobra, a tak szczerze to powiem ci jedno. Ja ogólnie już ogarniam tą grę. Tutaj masz dowód, czekaj. I ogólnie nagrywam teraz odcinek, możesz wbić na mój kanał. Taki jaki mam nick, to jest mój kanał.
Co?
Ogólnie mam 130 subów, więc spokojnie.
Nie gadaj.
Ale nagrywam na YouTube'a teraz odcinek, że udaję Bambika w Fortnite. O, no i sprawdzam, co ludzie zrobią, czy pomogą, czy będą wyśmiewać, czy coś.
Nie gadaj.
No serio. Chcesz kogoś pozdrowić?
No ja wiesz, nie, no to rodzinę, znajomych, no i wszystkie, ale no, ja zawsze mam podejście, że jak każdy ostatnio tak spotkałam takiego chłopaka, który naprawdę nie miał skina, miał chyba z 10 lat i pomogłam mu, kupiłam mu skina, żebyś nie wiedział, jak się cieszył, normalnie był szczęściem.
Tak? Ja ogólnie mam karnet i to nie jest od kolegi konto, więc spokojnie, to wszystko to wiesz. Był prank. A jak ogólnie emocje od 0 do 10, tak szczerze?
Takie 7, bo mam taką bekę z tego, że dałam się tak ubrać.
No widzisz, ogólnie to ubrań mam sporo, wydałem na tą grę łącznie 48 zł, bo wydałem na...
Ja
Czekaj, ja mam tak, 1000 fałdolcy kupiłem oraz ten nowy właśnie, wiesz, tą babeczkę, tą taką białą, kurczę.
też. No, Galaksja.
Nie, właśnie nie, ten.
Green Arrow?
Nie, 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 to za 16 zł, czekaj, pakiet startowy, no.
A, dobra, diamentowa diva, rozumiem, rozumiem.
No, diamentowa diva, no.
A od którego sezonu grasz?
Od tego z Galactusem, tak szczerze, jak mam mówić.
A, no to ja też tam. Ja też, spokojnie.
Ej, dobra, to ja muszę kończyć, bo ogólnie, żeby mi ten odcinek tam nie trwał, nie wiem, pół godziny, bo raz tak miałem, że odcinek mi trwał 50 minut, a ja teraz na playu nagrywam, więc po prostu ja tych filmów nie montuję wtedy, więc wiesz. Więc dzięki ci za grę, już cię dodałem do zna i później możemy zagrać czy coś, nie?
Okej.
Nara.
No pa.
Pa, pa.
Też muszę wziąć. Też.
Dobra. Jak widzieliście, ta osoba była bardzo miła, bardzo mi pomagała. Dziękuję jej. Jak to oglądasz, to dziękuję ci, że nie byłaś taka, wiesz, paruwa, taka cienka, że tak to nazwę.
Cześć.
Dobra, to nara. Kurde, ale powiem wam, widzowie, że się cieszę z tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie, to było na tyle i sayonara!